Drugi mecz ćwierćfinałowy z Jastrzębiem przegrywacie. Co było takim decydującym czynnikiem, dla którego nie udało się wygrać drugiego meczu?
Myślę, że źle weszliśmy w mecz. Padły zbyt, zbyt łatwo gole. Jastrzębie zagrało prosto i mądrze, spokojnie, tak się gra w playoffie. No ale mamy 1-1. To jeszcze nie koniec, dopiero zaczynamy tak naprawdę. Jedziemy w poniedziałek po zwycięstwo.
Dzisiaj chyba takim momentem, który mógł odwrócić losy tego spotkania, to był przełom drugiej, trzeciej tercji, kiedy Jastrzębie łapało karę, wręcz pomagało wam w odrabianiu, no ale mimo wszystko nie udało się przełamać tej obrony.
Dokładnie tak, no, udało się nam strzelić jednego gola. Powinniśmy dorzucić jeszcze jednego. Bylibyśmy blisko, złapalibyśmy kontakt, nie udało się. Dostaliśmy kolejną bramkę i to już chyba było po wszystkim.
Podsumowując te dwa mecze tutaj w Satelicie, no to wynik mówi wiele, ale gdybyś miał oceniać jedynie waszą i rywali grę, to jak byś podsumowałbyś te dwa mecze? Czy były to mecze podobne, czy mecze zupełnie inne?
Myślę, że to były mecze zupełnie inne. Myśmy się dzisiaj trochę za bardzo otworzyli, co nam się nie udało. No i tak jak mówię, no, dostaliśmy zbyt, zbyt głupie bramki. Taki, no niepotrzebnie, naprawdę niepotrzebnie.
Zatem który według ciebie obraz gry GieKSy jest bliższy prawdy? Ten z wczoraj czy ten z dzisiaj?
No zdecydowanie ten wczoraj. Przede wszystkim byliśmy drużyną, graliśmy dobry hokej, dzisiaj tego nie pokazaliśmy.
Po dwóch meczach jest w serii remis, ale czy to oznacza, że teraz to rywale mają jakąś taką przewagę, no bo jadą na dwa mecze do siebie?
No tak jak mówię, to jest playoff, tutaj nikt nie będzie odpuszczał, wszyscy będą walczyć. My na pewno pokażemy charakter i jedziemy po zwycięstwo.
To, co jest pewne, to to, że jeszcze tutaj do Katowic wrócicie. To daje wam na pewno jakiś taki bufor bezpieczeństwa, że cokolwiek by się nie stało w Jastrzębiu, no to zawsze jest ten mecz u siebie.
Dokładnie tak, no przy swoich kibicach gra się nam na pewno łatwiej, ale na wyjeździe też damy z siebie wszystko.
W sezonie zasadniczym Jastrzębie wygrało więcej meczów bezpośrednich z wami niż to Gieksa z Jastrzębiem. Wy z kolei zakończyliście ten sezon zasadniczy na wyższej pozycji. Kto może być tutaj faworytem w tej serii? Bo w innych rywalizacjach tego faworyta jest wskazać bardzo łatwo.
Tutaj ciężko wskazać faworyta w tej parze. Podobne drużyny, bardzo podobne drużyny. Myślę, że będą liczyć się detale.
To wszystko.
Zapytam na koniec zatem o twoje przenosiny do Katowic. No, przede wszystkim chyba ważne jest to, że ty jako zawodnik po prostu nie skończyłeś sezonu i możesz dalej się rozwijać w innym klubie.
Dokładnie, jest to dla mnie dalsza okazja do gry. Tak jak pan mówi, no nie skończyłem sezonu, mogę dalej, mogę się pokazać i walczyć o jak najlepsze podium.
Takie podejście drużyny tutaj w Katowicach i w Nowym Targu to pewnie są też dwa inne światy. Inne cele, inna drużyna, inny poziom.
No nie chcę za bardzo o tym dużo mówić.
Jasne.
No w Nowym Targu jest teraz jak jest. No nic, trzeba czekać.
Ale to była taka mentalna, duża przepaść do wejścia do nowej drużyny, która ma inne cele?
Troszkę tak, troszkę się to wszystko różni. Trudno mi o tym mówić. Nowy Targ to mój dom. Ale no jest to różnica, różnią się te dwie drużyny na pewno.